W tym momencie kosimy pszenżyto na polu, które znajduje się naprzeciwko. Wcześniej skosiliśmy pszenicę, której mieliśmy około 50, no prawie 60 hektarów. Plony są dosyć zadowalające, jak na dwa poprzednie lata. Ten rok jest trochę lepszy. No tak naprawdę będziemy widzieli na koniec żniw, ale już na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że wygląda przynajmniej w zbożach to troszeczkę lepiej. W maju mieliśmy około 80 litrów deszczu na metr kwadratowy. W czerwcu też trochę popadało, no niestety lipiec mamy już dosyć suchy, dlatego te uprawy późniejsze, słonecznik, w którym teraz się znajdujemy, czy też kukurydza, jednak te braki będą dla nich dosyć dotkliwe, no ale zobaczymy, co przyniesie dzień, co Pan Bóg da, może jeszcze trochę popada. My zawsze patrzymy na gospodarzenie w takich okresach kilkuletnich, bo każdy rok jest inny i faktycznie może zdarzyć się jakaś anomalia, czy tak jak dwa poprzednie sezony, tak? Były bardzo suche. No nie ma co ukrywać, w dalszym ciągu mamy suszę i hydrologiczną, i suszę glebową. I jakkolwiek te opady majowe i czerwcowe nie pozwoliły nadrobić tego ubytku wody w glebie, to jednak pozwoliły chociaż roślinom skorzystać z tej wilgoci, która wówczas była. Dwa poprzednie lata były trudne. Myślę, że tak jak większość rolników mieliśmy straty na poziomie około 50%. Żeby to tak zobrazować dobrze, to tak jakby pracować załóżmy przez 2 lata, mieć w umowie czy tam w kontrakcie jakieś wynagrodzenie, a na koniec okazało się, że to wynagrodzenie w zasadzie jest tylko w połowie, a koszta w zasadzie rok w rok są cały czas te same, jakieś zobowiązanie finansowe także. No ale nie ma co narzekać, zawsze można powiedzieć, że mogło być gorzej. Na dzień dzisiejszy jesteśmy zadowoleni. Powiem więcej, ja to jestem jednym z tych, którzy zawsze są zadowoleni, <laughs> więc gdybyśmy byli teraz prawdopodobnie bez tych deszczy majowych i czerwcowych, o których mówiłem, no też starałbym się znaleźć jakiś pozytyw, tak? Zboża, które kosimy, przechowujemy, będziemy czekać na lepszą cenę. Akurat pogoda, tutaj też znajdę plus, pogoda pozwala na koszenie suchego ziarna, dzięki temu nie musimy go dosuszać i będzie łatwiejsze w przechowaniu. Będziemy czekać na troszeczkę lepsze ceny. Zawsze tak jest, że w żniwa te ceny są niższe. Trzeba znaleźć takie okienko, w którym te Te ceny będą lepsze. No tak jak ceny rzepaku chociażby są bardzo często powiązane, bardzo często w zasadzie stale są powiązane z cenami ropy naftowej. Nie ma co ukrywać, płody rolne są obiektem spekulacji giełdowych, czy to na giełdzie w Chicago, czy na Matifie. Tak więc tak jak każdy inny surowiec podlega prawom rynku, a także często spekulacji. Dlatego rolnicy niewiele mają do powiedzenia co do cen zbóż. Na obecną chwilę mamy ceny zbóż podobne jak w roku 2013 bądź 2014, już teraz dokładnie nie pamiętam. A doskonale wszyscy wiemy, że w ciągu tych ostatnich 7-8 lat ceny środków produkcji się znacząco zwiększyły, czy to ceny nawozów, czy ceny paliwa akurat może niekoniecznie, ale wszystkich innych środków produkcji ceny wzrosły. Tak samo ceny nasion, ceny pracy, wszystko wzrosło, a ceny w zasadzie od wielu, wielu lat jakoś tak opierają się nawet, że tak powiem, tej inflacji. Jeżeli chodzi o nasze gospodarstwo, także dopłaty unijne nigdy nie traktujemy jako swoisty dodatek. Staramy się gospodarować tak, żeby móc być opłacalnymi bez żadnych dopłat i bez żadnych danin. My w naszych planach jakichś budżetowych czy takich planach wydatkowych nigdy nie wkalkowujemy w dopłat. Faktycznie w zeszłym roku i 2 lata temu państwo po raz pierwszy w takiej dużej skali pomogło rolnikom, jeżeli chodzi o te odszkodowania suszowe. I to jest faktycznie dosyć duży zastrzyk gotówki dla polskiego rolnika. Nie ma co się oszukiwać, te pieniądze nie zostały wydane na jakieś takie dobra doczesne czy jakieś dobra luksusowe. Poszły po prostu w środki ochrony roślin, w środki produkcji, w nawozy, więc pomogły po prostu się rolnikom nie zadłużać jeszcze bardziej, bo nie ma co ukrywać, polskie rolnictwo jest dosyć mocno zadłużone. Rzepak jest rośliną oleistą, rzepak jest rośliną bardzo wymagającą w tym względzie, że jeżeli się policzy tak naprawdę zabiegi, które przeprowadzamy na polu, to rzepak jest najbardziej czasochłonny, pracochłonny i w przeliczeniu na hektar w porównaniu chociażby do pszenżyta, czy słonecznika, czy kukurydzy, to wydatek na hektar przeliczeniowy w środkach produkcji jest największy. Ale nie ma też co ukrywać, dochód jest z rzepaku największy. Rzepak jest rośliną, która potrafi się odpłacić za dobrą pielęgnację. W zeszłym roku, tak rozmawiając z tatem, żeśmy uznali, że mamy troszeczkę takie warunki ekstremalne, no i uznaliśmy, że trzeba szukać nowych rozwiązań, więc najpierw wyszliśmy z założenia, że zrobimy winnicę i będziemy robić własne wino, ale jednak to byłoby zbyt czasochłonne, więc uznaliśmy, że może spróbujemy czegoś nowego. No i posialiśmy słonecznik.
Na dzień dzisiejszy no, wygląda to jak wygląda, całkiem, całkiem fajnie. Zobaczymy, co z tego będzie. W zasadzie nie mamy jeszcze zaplanowanego, co z nim zrobimy. Na pewno go zbierzemy, to rzecz oczywista. Czy pójdzie na jakieś cele spożywcze, czy jakieś karmy dla ptaków, czy na olej, to czas pokaże. Tak więc jest to taki eksperyment. Chcemy zobaczyć, jak słonecznik zachowuje się w naszych warunkach. No i cały czas testujemy, zobaczymy, będziemy mądrzejsi po zbiorze. W sumie mamy do skoszenia, licząc z kukurydzą, oczywiście zbiór kukurydzy czy słonecznika będzie dużo, dużo później. Mamy około 400 hektarów do skoszenia. No oczywiście w międzyczasie będą też inne prace polowe, jak na przykład rzepak, który gdzieś w naszym krajobrazie w zasadzie na polu znajduje się ponad 11 miesięcy w skali roku, czyli na obecną chwilę jeszcze mamy niezebrany rzepak, a już przygotowujemy się do siewu rzepaku na kolejny sezon, tak? Tak więc te okresy między zbiorem rzepaku a siewem rzepaku są bardzo krótkie, więc w zasadzie często robimy prace równoległe, czyli z jednej strony kosimy zboża, a z drugiej strony siejemy rzepak już na przyszły rok. Tak więc te prace ciągle się zazębiają i w zasadzie do momentu zbioru kukurydzy, nawet jak już uporamy się, daj Boże, ze zbożami, to będziemy mieli cały czas co robić. Ja się nauczyłem już nie martwić się rzeczami, na które nie mam wpływu, tak więc z pokorą przyjmuję to, co jest, no bo nie ma się co zamartwiać rzeczami, na które, tak jak mówiłem, wpływu nie mamy. No przede wszystkim kwestie takie bezpieczeństwa są najważniejsze, tak, bo warto zwrócić uwagę, że w zasadzie co roku mamy sezon żniwny i dobrze by było zawsze co roku w tej samej ekipie w te żniwa pracować. Króciutko w naszej, że tak powiem, trzyosobowej drużynie króciutka modlitwa na początek żniw i zawsze jest na koniec żniw też ta krótka modlitwa. No chodzi o to generalnie, chcę przekazać, że są rzeczy, na które nie mamy wpływu. Tak więc gdzieś z jednej strony mamy nadzieję i prosimy, ale jeżeli będzie inaczej, no to cóż, wola Boża. Tak? Chociaż należy pamiętać o tym, że każdy rok jest inny i każda uprawa co roku jest inna. I do każdej uprawy co roku w zasadzie zastosowuje się jakieś nowe technologie, nowe sposoby, właśnie dostosowując się do sytuacji pogodowej. Kapelusz jest ten sam, co w zeszłym roku. Kapelusz mniej więcej co 2 lata się zmienia. Nazwisko zobowiązuje, więc i jest i słomiany kapelusz.